Coś tutaj knujesz.
Wiem, co to było.
Tajemnie, nie? O, ale kopa by dostała, to by wyjebało pięknie ją. Z chęcią by tą zobaczył. Wow! O. Śpi, za chwilę wstanie, no. Wiesz co, wiesz, poczekaj, odsuń się, ja wiem, jak to zrobić.
Nie
Odsuń się, wiesz co, powiem tak, mój ojciec zrobił tak, jak telewizor nie działał, to trzeba było mu po prostu zajebać. <laughs> Wstawaj! Widzisz? Jak nowa.
A może
Tam się lepiej jechało. A kurwa! <laughs> Od razu będzie mi lepiej. Patrz to, mało lat. Wow! O kurwa, <laughs> żartowałem, o kurwa, zrobi. Powinien się w ogóle nie męczyć, po koksie powinien się w ogóle nie męczyć. Co jest grane? Iś, iś. Dobra, teraz się uda. Kurwa! O, triple combo muffin. O kurwa, to jest knockout, to jest koniec. Koniec, koniec, dobra, koniec, bo to są jaja już. Chłopa zabiło. Co tam, piesku? Co tam? Chodź, chodź.
No, chyba nie.
Pójdziemy teraz, teraz się pobawimy.
Puść go.
<laughs> Nóż mam przy skroni jemu, Odetnę mu głowę.
Puszczasz go teraz. Puszczasz go. Puszczasz go. Puszczasz go. 04 mam porwanego 50.
O tak, zabawimy się.
Jakiś pan przykłada mu nóż do skroni.
No, no. No, więcej wyciągaj mi, biegaj i wyciągaj mi rzeczy z kieszeni, zajebiście.
Tak, tak.
Puszczasz go.
Podaje się, podaje się!
Dobra, okej, poddawaj się.
No.
I co teraz, kurwy? I co teraz, kurwy, myślicie, co? Ja myślę, że strzelać nie potrafię? Ja mam w Call of Duty dziwko 92 level, nie będziecie ze mną pogrywać, umierasz teraz, kurwa, CK ci robię, dziwko policyjna. Żegnamy się z tą wyspą, kurwa, nie umiecie grać, to ja z wami pogram, co mi się tak, kurwa, nie wiem strzelać? Szmaty jebane? Wy robicie napad? Robicie napad? Nie robicie napadu, kurwy, już.
No.
Elo!
O, Logan, wsiadaj!
Tak chcecie się pogrywać ze mną?
Halo!
Jebany psie, 5-0, kurwa!
Helikopter, no problem, zaraz was dojeżdżę, na komendę jadę. That's right, podgłoś mi tą piosenkę, lubię ją. Czekam na bana, cwele. Dobra, Radku.
Jaj.
Siemano, bracie, słuchaj, potrzebuję podwózki. Na początku pod komendę główną Mission Row w centrum miasta.
Gdzie?
Zgarniemy mojego przyjaciela.
To chuj na komendę. Co, rozpierdalał się na psach?
Co? Nie, nie, absolutnie, absolutnie. Po prostu był w okolicy. Po prostu w okolicy. A jeśli twoja matka była w okolicy burdelu, to jest dziwką? Nie, po prostu była w okolicy burdelu, tak?
Chyba ta.
No, chyba tak.
Nie wiem, a twoja matka była w okolicy burdelu?
No, nie, nie, chodziło mi o porównanie, bo jeśli ktoś był koło komendy, to nie znaczy, że się rozpierdala. Chodziło mi o taką agresywne porównanie, żeby ci wytłumaczyć, że wcale ktoś nie jest. No nieważne, kurwa, idź po tą komendę, mnie wkurwiaj.
Dobra, zamknij, no, zamknij.
Siwy, siwy, kurwa!
Kurwa!
Siwy, przyjemny starzec.
Kurwa mać, ja pierdolę.
O, to ten, dzień dobry, dzień dobry księdzu, pakuj się, jedziemy do Lombardu.
Dzień dobry, siema.
To jest mój sympatyczny przyjaciel księdzu. I teraz do Lombardu, proszę pana.
Cześć.
Wiecie pan, gdzie jest Lombard? Tak?
Można skorzystać z taryfy?
Można skorzystać, gdzie pan chce jechać?
Do urzędu pracy, kurde, bo muszę się przebranżowić, wie pan?
Jasne, jasne, tylko to będzie $250, proszę pana. Płatne z góry gotówką.
Ostatnio skasował mi pan za kółko wokół głównego 600, także.
Tak?
Tak.
Aha, możliwe.
No, bo ogólnie to tak, jestem kucharzem i cukiernikiem.
Poważnie? Kucharzem cukiernikiem?
No.
Mam to w piździe totalnie, co ty robisz, kurwa, w swoim życiu? Liczę tylko, że muszę zarobić na taksówkę i na mojego dzieciaka, kurwa. Zalałem, kurwa, Bernadettę 40-kilową. Znaczy 140-kilową. Nie interesuje mnie, co robisz w swoim życiu.
Dlatego, że.